Musisz to wiedzieć, zanim wybierzesz się na Kilimandżaro, bo ten jeden wybór może zdecydować, czy uda ci się wejść na szczyt, czy też nie. Chodzi o wybór odpowiedniej trasy na szczyt. W niespełna minutę pokażę Ci, jak wygląda trasa, którą ja wybrałem, i powiem Ci, jakiego rodzaju trasę lepiej nie wybierać, jeśli naprawdę chcesz wejść na szczyt. Jedną z najczęściej wybieranych tras jest Machame Road, nazywana drogą whisky. Zaczynamy w Machame Gate, na wysokości około tysiąca osiemset metrów. Pierwszy dzień to marsz przez gęsty, tropikalny las deszczowy. Po około jedenastu kilometrach i ponad tysiąca metrów przewyższenia dochodzimy do Machame Camp, położonego na wysokości około trzech tysięcy metrów. Kolejnego dnia ruszamy w stronę Shira Camp. Zostawiamy las za plecami i wychodzimy na otwartą przestrzeń. Ten odcinek jest krótszy, ale kończymy go na wysokości około trzech tysięcy osiemset metrów. Kolejny dzień to jeden z najważniejszych momentów całej trasy. Idziemy wysoko, aż do Lava Tower na ponad cztery tysiące sześćset metrów. I właśnie wtedy schodzimy. Zejście do Barranco Camp na około trzy tysiące dziewięćset metrów. To klasyczna zasada Machame Road. Idź wysoko, śpij nisko. Barranco Camp leży pod słynną Barranco Wall. Kolejnego dnia od razu po wyjściu mierzymy się z tą ścianą. Wygląda groźnie, ale technicznie nie jest trudne. Następny etap to podejście do Barafu Camp, ostatniego obozu przed atakiem szczytowym. Atak szczytowy rusza w środku nocy. Prowadzą najpierw na Stella Point, a potem na Uruhu Peak. pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Najwyższy punkt Afryki. To nie jest technicznie trudne wejście, ale fizycznie i mentalnie potrafi wycisnąć wszystko. Dlatego w mojej opinii warto unikać tras krótszych w liczbie dni, z gorszą aklimatyzacją. Jeśli planujesz wyjazd na Kilimandżaro z biurem z Polski, koniecznie dobrze zapoznaj się z planem wyprawy. Chcesz mapę i budżet całej wyprawy? Daj znać w komentarzu. I dlatego